Cześć, witajcie w drugim odcinku z Gothica Trójki. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze zmagania z tą grą. I jesteśmy właśnie w obozie buntowników, tam gdzie ostatni odcinek zakończyliśmy. Tutaj pogadałem przed chwilą z tym gościem i nie wiem, czemu jakiś mi błąd na komputerze wyskoczył i się nie nagrało. Nie wiedzieć czemu. Ale dobra, nieważne, chodźmy dalej gadać z kimś.
Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach. Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Redok. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem. Orkowie nie wiedzą o tym obozie?
Gdyby orkowie wiedzieli, że się tu ukrywamy, już by nas dawno zabili.
Powiedz mi więcej o buntownikach.
Jesteśmy jedynymi wolnymi ludźmi w Myrtanie, którzy nadal występują przeciw orkom. Orkowe patrole są naszym największym problemem tu na wybrzeżu.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ostatniej nocy jeden z nich podszedł niepokojąco blisko.
Żartujesz sobie?
Jasne, czemu nie?
Gdzie są teraz orkowe patrole?
Jeden orkowy patrol jest w ciągłym ruchu. W tej chwili znajduje się w połowie drogi stąd do Ardei.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Drugi patrol zatrzymał się na farmie na wschodzie, między tym miejscem a Cape Dam.
Ciebie to nie obchodzi.
Jeśli nie zajmiemy się nimi teraz, to w końcu trafią do Redok.
Tylko przestań się obijać.
Lepiej się nie wtrącaj.
A co z ludźmi, którzy pracują dla orków?
Większość z nich to niewolnicy, ale orkowie zatrudniają też ludzkich najemników.
Gdyby to było takie łatwe.
Do pewnego stopnia mogą się oni poruszać swobodnie wśród orków.
Dobrze ci radzę.
Mam tylko nadzieję, że nie będziesz się z nimi zbytnio bratać.
Pomyśl o tym.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Dlaczego mam unikać najemników na usługach orków?
Ci, którzy pracują dla wroga, sami są wrogami.
Żartujesz sobie?
Ścieżka orkowego najemnika to łatwa droga, pozbawiona wolności, wymierzona przeciw
Jasne, czemu nie?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Innosowi, naszemu Bogu.
Odwiedzę orkowy patrol na farmie.
Ciebie to nie obchodzi.
Uważaj, jeśli wezmą cię za buntownika, rozerwą na strzępy.
Tylko przestań się obijać.
Zajmę się tym wędrującym orkowym patrolem.
Lepiej się nie wtrącaj.
Bardzo proszę, ale uważaj, żeby nie znaleźli naszego obozu.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobra.
Pokaż mi swoje towary.
Co jeszcze on tu ma?
Dobrze ci radzę.
W sumie na razie chyba nic nie możemy sobie od niego kupić.
Pomyśl o tym.
Może lepiej nie zwalaj tego na mnie.
Chociaż może możemy, ale nie będziemy kupować. Aha, i nie powiedziałem wam, ale ten gościu dał nam takie zadanie, abyśmy pozbyli się dzików niedaleko obozu.
Żartujesz sobie? Jasne, czemu nie?
Tak więc zaraz to zrobimy, ale jeszcze najpierw pójdziemy do pieczary, pogadać tutaj jeszcze z kimś i wyjdziemy robić jakieś zadania. <laughs> Fajna jaskinia ogólnie. Fajne korzenie. Dobra, chodźmy z tym pogadać.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna. Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną. Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków. Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty. Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnice tych ruin. Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Oj, sorki.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania. Jeśli dostarczysz mi 10 roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii. Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra, co on tu ma? W sumie nic ciekawego jak na razie, nic nam się nie przyda. Ale jeszcze tą kwestię z nim umów.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne, ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Dobra. Okej, tak więc chodźmy jeszcze niżej. Na sam dół pieczary do Javiera. Czyli tego tak jakby przywódcy tego obozu. Jeżeli tak go można nazwać.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Potrzebuję broni.
Tak jak my. Niestety jest pewien mały problem. Nasz ostatni kowal zginął w walce. Od tamtego czasu nasza kuźnia jest opuszczona. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby zostać naszym kowalem, przyślij go do nas.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę. Walczyłem za króla w ostatniej bitwie pod Vengardem. Teraz jestem zwykłym uciekinierem, jak wszyscy tutaj.
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać, przyjacielu. Kiedy my, paladyni, straciliśmy magiczną moc i wyczerpaliśmy zapasy magicznej rudy, nie mieliśmy szans. Staliśmy się łatwą ofiarą dla orków.
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
Dobra. Już więcej z nim nie gadamy. Choć myszka mi się tnie. No i tak, w sumie z częścią ludzi już pogadaliśmy. Ale już na razie starczy tego gadania. Chodźmy teraz robić jakieś zadania, które dostaliśmy. Czy tam przebędzić tych orków, zabić dziki i jeszcze coś tam zebrać, jakieś rośliny. Nie wiem, czy zdążę wszystko w tym odcinku zrobić, pewnie nie, ale chodźmy, chodźmy. W ogóle w tym czasie, kiedy to nagrywam, mam już 10 widzów, za co wam bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Może jest to mała liczba, ale jak dla mnie to jednak jest coś wielkiego, tak jak na początkującego youtubera. To jest coś właśnie, te 10 widzów to jest zawsze coś, niby tak mało, ale jednak cieszy człowieka. Zróbmy sobie szybki zapis. Dobra. I kontynuujmy. Tu są te dziki, z tego co pamiętam. Tak, tu są dziki. Mam nawet na nie sposób fajny. Zaraz wam pokażę. Niestety musiałem to nagrywać jeszcze raz, ten cały filmik, ponieważ nie wiem czemu coś mi się zepsuło i mi się głos nie nagrał. Ale trudno. Dobra, zejdźmy teraz tutaj. Mam nadzieję, że to będzie w dalszym ciągu działać. No, chodź tu, dziku. O, patrzcie. Chodzi o to, że one są na tyle głupie, że nie umieją zejść po tej skarpie. I one tam się bugują i stoją w tym jednym miejscu. I jest łatwy sposób, żeby je zabić. Bo tak to jest naprawdę bardzo trudne na samym początku gry, żeby na przykład takiego dzika zabić. Jeszcze jak on zacznie atakować nas, to my praktycznie ciągle leżymy. Tylko wstaniemy i z powrotem on nas już na ziemię glebnie. A tak to zawsze z łuku z odległości można fajnie zabić. I ogólnie lubię grać z łuku, ale mi się to przydaje często właśnie, ten łuk. Dobra, 3 zabite, jeszcze jeden. Ojcz, nie zjeżdżaj.
Zróbmy sobie jeszcze szybki zapis. Znowu. Właśnie w tej grze warto robić często zapisy, ponieważ tutaj nie ma czegoś takiego jak autozapis. Tylko właśnie za każdym razem samemu trzeba zapisać grę. Więc ja wolę ją zapisywać dosyć często. W razie jakby miały mnie taki dziki zabić, albo nie wiem, wilki, czy jakieśkolwiek inne zwierzęta lub też orkowie, czy jeszcze nie wiadomo co innego. Dobra. Dziki pozabijane. Tak więc jest ok. Zbierzmy sobie jeszcze te ziela lecznicze. O kurde. Muszę sobie kupić nowe baterie do myszki, ponieważ już mi się rozładowują. Ale nieważne. To już poza odcinkiem. <laughs> Nie będę teraz leciał do sklepu. Chociaż może w domu mam, ale pewnie nie mam. Ale w każdym razie nie będę teraz ich szukał. Bo bym tylko natarabanił, a nie wiadomo, czym je znalazł w ogóle. Ale dobra. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz, którą mamy godzinę w Gothicu. 18:59, okej. To jeszcze mamy... Jeszcze do zachodu słońca trochę czasu mamy. Tak więc chodźmy się rozprawić z orkami teraz. O, mamy dzika. Jakiego dzika? Wilka. Chodźmy go zabić. I teraz mam nadzieję, że on mnie nie powali, bo to jest naprawdę tak jak wam mówiłem. Jeżeli już go atakujemy, to musimy ciągle atakować. Nie możemy odpuścić, bo jeżeli odpuścimy, to już jest koniec z nami. To już nas zabije. Może tak w 50% mamy szansę, żeby jeszcze się uratować jakoś od niego i uciec. Ale to jest naprawdę. Może nawet przesadziłem z tymi 50%, może nawet mniej trochę. Okej, dobra. Weźmy sobie ścierwojada mięsko, które też się bardzo przydaje, bo nie wiem, po upieczeniu ona ma chyba, daje nam 10 czy 15% życia. Więc warto też je zbierać. O, i mamy obóz orków. Patrol orków, dobra. Chodźmy w takim razie ich teraz zabić. Zacznijmy od kusznika. Kurde, nie laguj się.
Gin, głupi orku. Czasami wkurzające jest to, że trzeba ich dobijać, tak jak tutaj. To patrzcie, bijemy ich i ja chcę ich po prostu zabić, bo oni już mnie zaatakowali, tak, są wrogo do mnie nastawieni. To powinno być tak, że od razu ich zabijam, a nie muszę jeszcze ich dobić zaraz. Ale cóż, w sumie są jednak tego plusy i minusy. Dobra, dobijamy. Ciebie zabijamy. Dobijamy cię. Dobra, leż, nie wstawaj już.
Schowaj broń. Morderco!
O, morderca. Patrzcie, jak on mocno wali nam z pięści. Dobra, giń. No dobra, jest git. Orkowie już leżą. Bardzo się cieszę. Szybki zapis. I kontynuujemy. O, paczki z bronią, które nam się na pewno bardzo przydadzą. Właśnie, jeżeli gracie w Gothica pierwszy raz, albo dopiero zaczynacie grać. W sensie raczej, jeżeli zaczynacie grać, to gracie pierwszy raz. Logiczne, ale okej. Nieważne to, co powiedziałem było. Warto zbierać paczki z bronią. Właśnie, gdzie nie będziecie, to warto poszukać paczek z bronią. Bo naprawdę w dalszych częściach gry są bardzo potrzebne. Nawet jeżeli nie będziecie grać dla buntowników, tylko dla orków. Bo jest właśnie tam, zdarzają się takie misje, że w jednym mieście, że trzeba przynieść 20 paczek broni dla orków. Więc to jest później ciężko trochę tak opuścić i znaleźć 20 paczek z bronią. Tak więc warto ich szukać. I nie sprzedawać ich oczywiście, bo jeżeli je sprzedacie, to lipa. Dobra, mamy ziele lecznicze. Już 13 nawet ziela leczniczego, tak więc chodźmy sobie do tego maga. I w ogóle zabiliśmy te dziki, więc do tego gościa jednego, co tam nam dał to zadanie, żeby je pozabijać. Coś się niestety nie nagrało. Ale okej, dobra, chodźmy do niego. On jest tutaj.
Agresywne dziki nie żyją. Możecie wrócić do pracy.
<laughs> Wreszcie ktoś, kto przejmuje się naszymi problemami. Dziękuję, wojowniku. Oto moje złoto.
O stary, ale jesteś hojny. Ale hojność. 30 sztuk złota! Nie, po prostu teraz sobie jestem taki bogaty, mogę wszystko kupić. Nie, po prostu rozwaliłeś mnie, gościu, rozwaliłeś mnie.
Do zobaczenia.
Co za hojność, co za bogactwo. Teraz po prostu jestem... Teraz to po prostu oni wszyscy są jakimś plebsem. W ogóle to jest masakra. O, patrzcie jaki plebs. Mam 30 sztuk złota, więc oni się już nie liczą w ogóle dla mnie. Są plebsem. Patrzcie jakie kupy w ogóle oni... A w ogóle są strasznie biedni. Ale dobrze. <laughs> Śmiechy śmiechami.
A, nowy!
Kurde.
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Walczycie ze sobą na arenie?
To najlepszy możliwy trening. Niestety orkowie są podobnego zdania. Mają własne areny w każdym niemal mieście. Wysoko cenią wojownika, który zwycięża na arenie.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra, pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
Jak dokładnie wyglądają walki na arenie?
Wyzywasz kogoś na pojedynek i spotykasz się z nim na arenie. Walka zaczyna się, gdy tylko wejdziesz na plac boju.
I to wszystko?
Nie do końca. Istnieją dwie zasady. Po pierwsze, jeśli ktoś wyjdzie z areny w trakcie walki, przegrywa. Po drugie, walka kończy się, gdy jeden z walczących legnie na ziemi i się nie podniesie. Jeśli walniesz leżącego lub zabijesz przeciwnika, wszyscy będą ci to pamiętać.
Rozumiem. Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta, a walczyć z orkami trzeba tak samo często jak kiedyś. Jeśli przyniesiesz nam 5 paczek broni, bardzo się przysłużysz naszej sprawie.
<coughs> Dobra. Tak jak więc mówiłem wam, te paczki z bronią nam się bardzo przydają.
My na razie mamy ich chyba dwie, z tego co mi się tak wydaje. Teraz jeszcze chodźmy szybko do tego alchemika, to znaczy się maga wody.
Problemy same się rozwiązują.
Czy tam, jak to powiedzieć o nim.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją wiedzą.
Dobra. Tak więc w tym miejscu zakończymy nasz odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.